Where do we belong? Where did we go wrong? If there's nothing here,
Chciałbym wszystkich przywitać serdecznie na szkoleniu organizowanym przez Akademię Rozwoju Goodyear, które jest tak naprawdę nagrodą za tutaj wasz całokształt, tak, pracy czy współpracy z działem szkoleń w tym roku. Także dziękuję Wam za wsparcie i liczę na dalszą tak owocną współpracę.
where did we go wrong? If there's nothing here, why are we still here? It's another time, it's another day. Numbers they are new, but it's all the same. Running from yourself, it will never change. If you try, you could die. Give us a little love, give us a little love. We never had enough, we never had enough. Give us a little,
Mieliśmy okazję przetestować jakieś ekstremalne sytuacje, które mogą nam się wydarzyć na drodze, bo jako handlowcy spędzamy jednak w samochodach dużą część naszego życia. Są różne sytuacje niebezpieczne na drodze. Tutaj mieliśmy okazję przetestować i poślizgi pojazdu, i poślizg tyłu, i poślizg przodu, więc na pewno może się to nam kiedyś przydać na drodze, a nuż widelec uratuje życie, bądź to nam, bądź komuś innemu uczestnikowi drogi.
we'll get it on the way.
Na ćwiczenie, które było dla mnie najbardziej zaskakujące, polegało na wejściu w zakręt w prawo od zewnętrznej strony, gdzie nagle symulowaliśmy pojawienie się przeszkody. I ćwiczenie było naprawdę bardzo emocjonujące, ponieważ w ostatniej chwili pokonywaliśmy zakręt, wchodziliśmy w ten zakręt i auto wpadało w poślizg, tak? I trzeba było założyć lekką kontrę i jednocześnie wyhamować. To było naprawdę niezbyt łatwe, tym bardziej, że to był najbardziej wilgotny odcinek drogi na całym szkoleniu.
Give us a little love. We never had enough, we never had enough. Give us a little love, give us a little love. We never had enough, we never had enough. Where do we belong? Where did we go wrong? If there's nothing here, why are we still
Jest to pierwsze szkolenie w tym roku. Postanowiliśmy, że nagrodzimy handlowców możliwością wzięcia udziału w szkole jazdy Subaru za całokształt współpracy z działem szkoleń z Akademią Rozwoju Goodyear. Szkolenie to ma na celu doskonalenie umiejętności jazdy w różnych sytuacjach trudnych, które mogą nas spotkać na co dzień na drodze i nauczenie poprawnych nawyków, zaczynając od siedzenia za kierownicą, kręcenia tą kierownicą, odpowiedniego wchodzenia w zakręt, nie ścinania zakrętów itd.
Give us a little love, give us a little love. We never had enough, we never had enough. Give us a little love, give us a little love. We never had enough, we never had enough.
Bardzo dziękuję Akademii Rozwoju Goodyeara za możliwość wzięcia udziału w tym fascynującym szkoleniu.